Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiejszy materiał zaczniemy sobie pewnym filmikiem. Bez przedłużeniach, zapraszam na materiał. Jak pewnie wiecie lub nie wiecie, pewien typek się striggerował, że mam zamiar wyrazić swoją opinię na jego temat. Co pokazywało intro w postaci filmiku. I oczywiście zebrałem dzięki temu kilka haków na ciebie. Nie chciało mi się ich dodawać do filmiku na twój temat, więc postanowiłem, że zrobię oddzielny materiał. Zaczynamy od części pierwszej. Zaczniemy tą część tymi słowami. Masz w dupie koniec zdania, jak i sam jego sens i nasyłasz na mnie swoich widzów. Przecież kurwa widać, że napis na miniaturce przyszłego filmu jest znak zapytania. Czyli to nie jest stwierdzenie, to pytanie. Serio masz problem z odróżnianiem tych dwóch rzeczy w wieku 10 lat? I wiedz, że nasyłanie na kogoś swoich widzów psuje twój wizerunek pośród innych i w dodatku na początku jesteś hop do przodu, a potem udajesz ofiarę. To jest po prostu żenujące. I szczerze, jak zobaczyłem ten filmik pokazany przeze mnie na początku, poczułem żenadę i dyskomfort. Mam nadzieję, drogi na to, że po tym filmie przemyślisz swoje zachowanie. To na tyle. Czyli ten film składał się z jednej części, a myślałem, że będzie mieć przynajmniej dwie. Zakończę ten film słynnymi słowami naszego Dudy. Uwaga, nie starasz, nie strasz, bo się zesrasz.